1000 cudów świata.
Angkor. Azja Południowo-Wschodnia, Kambodża. Wcześnie rano spod hotelu wyruszamy w stronę największej atrakcji Kambodży, kompleksu świątynnego Angkor. Jakże odmienny świat spotyka nas przy kasach biletowych. Cyfrowe zdjęcie, $20 i bilet z naszą podobizną gotowy. Jesteśmy u celu naszej wyprawy. Przed nami zapomniany przez wieki ósmy cud świata, święte miasto Angkor. Do dnia dzisiejszego zachowały się tu wyłącznie kompleksy świątynne wzniesione z kamienia. Przeważająca część mieszkańców ówczesnego miasta wznosiła drewniane chaty na palach, dosłownie na polach ryżowych poprzecinanych kanałami, które nie tylko dostarczały wodę na pola, ale tworzyły również wygodną sieć komunikacyjną. Ponad 1000 lat wcześniej, w 802 roku, lokalny khmerski władca Jayavarman II założył tu miasto Angkor, stolicę swego państwa. Był to bardzo mądry wybór. Tereny te obfitowały w wodę i po zbudowaniu sieci kanałów nawadniających rolnicy mogli się cieszyć zbiorami ryżu przez cały rok. Z czasem Angkor rozrosło się w gigantyczną metropolię, w której żyło około 750 tysięcy ludzi. Zajmowało obszar około 1000 km kwadratowych, dwa razy więcej niż dzisiejsza Warszawa, co czyniło ją największym pod względem powierzchni miastem na świecie przed rewolucją przemysłową. Naszą przygodę z Angkor rozpoczniemy 32 km od centrum wielkiego starożytnego miasta w Banteay Srei, twierdzy kobiet, którą odkrył dość późno, bo dopiero w 1924 roku poszukiwacz przygód, łowca skarbów, młody francuski pisarz André Malraux, gdy dotarł do Angkor mając niewiele pieniędzy, ukradł kilka kamiennych bloków ze świątyni, by sprzedać w Paryżu. Jednak nie wszystko poszło tak, jak sobie zaplanował. Został uwięziony za przemyt antyków. Swoje doświadczenia i spostrzeżenia z pobytu w Angkor opisał, wydając powieść Droga Królewska, która przyniosła mu sukces literacki, a przed światem odkryła kolejny cud.
Tutaj kolega już też ledwo żyje. Po prostu nie ma czym oddychać, będziemy się lepić, no ale trudno. Znaczy.
High rise.
Twierdza Kobiet to niewielka świątynia zbudowana pod koniec X wieku z misternymi płaskorzeźbami zaliczanymi do najpiękniejszych egzemplarzy klasycznej sztuki khmerskiej. Dość małe rozmiary świątyni oraz jej nietypowy różowy kolor piaskowca, którego pochodzenia nie udało się ustalić, bo nie występuje on w okolicy, nadają szczególną atmosferę. Zadziwiająca jest precyzja, z jaką przedstawiono postacie i motywy roślinne. Tu na przykład twarz żony Wisznu, Lakshmi, ma zaledwie kilka centymetrów wielkości.
Tylko że każdy z wielkich bogach, każdy z bogów hinduskich się na czymś poruszał. Miał swojego wierzchowca.
Do niedawna wejście do świątyni było niemożliwe, gdyż teren wokół był zaminowany w czasie wojny Czerwonych Khmerów z armią wietnamską.
Od wieży do czoła ma bardzo szeroką, bo
Pod koniec X wieku król Rajendravarman II zbudował Prerup, świątynię poświęconą Shivie. To typowa świątynia khmerska symbolizująca mityczną oś wszechświata, górę Meru. Na jej wierzchołku stoi pałac indyjskiego boga Indry. Czworokątna piramida symbolizuje cztery strony świata, a jedną z nich zamieszkują ludzie. To bardzo schematyczny opis budowli, na którą po stromych schodach spróbujemy się wspiąć. Zdyszani docieramy na trzeci, najwyższy taras, który strzegą kamienne lwy. Stąd świątynia robi jeszcze większe wrażenie. Kilkadziesiąt wież i wieżyczek pokrytych niegdyś sztukaterią wykonaną w czerwonym piaskowcu wznosi się ponad otaczającą ją zieloną dżunglę. Smagani gorącym wiatrem, oddychając parnym powietrzem, czujemy satysfakcję, stojąc na tysiącletnich budowlach. Ostatni rzut oka na okazały kompleks i jedziemy dalej.
Wprawdzie najciekawszą w stolicy Khmerów jest architektura, ale na uwagę zasługuje także system wodny w Angkor. Na środku terenu o powierzchni 380 km² po dwóch stronach murów znajdują się dwa duże zbiorniki wodne o długości 8 i szerokości 2,5 km, wypełnione wodą powodziową pochodzącą z pobliskiego jeziora Tonle Sap. System kanałów rozprowadzał wodę, nawadniając żyzną nizinę, na której znajdowało się miasto. Przez tajemniczą bramę wchodzimy do świątyni Ta Prohm, zbudowanej w XIII wieku. Niestety pozostawiona przez setki lat na pastwę dżungli popadła w ruinę. Jednak to przyroda, która była największym przekleństwem budowli, przyniosła jej rozgłos i sławę.
Then it finished about 1100.
Ta Prohm, jeden z najczęściej odwiedzanych cudów architektonicznych Angkoru. Tu kręcono zdjęcia do filmów Tomb Raider i Dwaj bracia oraz słynnego Indiana Jones. Od niedawna XII-wieczna buddyjska świątynia jest jedną z największych budowli z okresu angkorskiego. Jesteśmy zaczarowani. Przed nami kamienie i drzewa spojone na zawsze w uścisku. Świątynie uginające się pod ciężarem zachłannych drzew. Spływające z nadproży korzenie i liany obwiązują kamienne framugi. Omszałe zielone głazy z trudem walczą z potężnymi uściskami korzeni. Na naszych oczach rozgrywa się walka natury z historią. Zaczynamy nie zauważać wspaniałych architektonicznych i rzeźbiarskich detali.
Omszałe zielone głazy z trudem walczą z potężnymi uściskami korzeni. Na naszych oczach rozgrywa się walka natury z historią. Zaczynamy nie zauważać wspaniałych architektonicznych i rzeźbiarskich detali. Niebiańskie tancerki, apsara z łagodnym uśmiechem na twarzy od stuleci patrzą na korzenie drzew, które niczym węże miażdżą misterne dzieła rąk ludzkich. Dzisiaj trzask rozrywanych kamieni zagłuszają turyści, którzy coraz liczniej przybywają.
There's a main spot in the film. Last 5 years, they shot a movie Tomb Raider here. This is the main tree in the movie.
Niebiańskie tancerki, apsara z łagodnym uśmiechem na twarzy od stuleci patrzą na korzenie drzew, które niczym węże miażdżą misterne dzieła rąk ludzkich. Dzisiaj trzask rozrywanych kamieni zagłuszają turyści, którzy coraz liczniej przybywają, by obejrzeć potęgę natury. I my mamy pecha, tuż przed nami na teren świątyni wpada hałaśliwa grupa turystów z Japonii. Jednak i tym razem przyroda nie daje za wygraną. Szelest milionów cykad skutecznie zagłusza ludzki gwar. Jeszcze jedno pamiątkowe zdjęcie w jakże wymownym miejscu i z niechęcią opuszczamy tę świątynię. Tuż za murami świątyni atakują nas sprzedawcy pamiątek. Nie mamy za wiele czasu na zakupy, ale trudno nie skorzystać z takich okazji. $2 za koszulkę i ruszamy dalej. Świątynia Takeo, poświęcona bogu Shiva, to potężna piramida o wysokości 50 metrów. Zbudowana przez Jayavarmana V w XI wieku była pierwszą świątynią zbudowaną całkowicie z kamienia. Konstrukcję wzniesiono z laterytu, porowatego kamienia, który okładano piaskowcem nadającym się do rzeźbienia. Z powodu śmierci władcy nigdy nie została dokończona, jak wiele innych z okresu Angkor. Jednak budowę Takeo porzucono bardzo wcześnie, na etapie dekoracji, których jest niewiele.
Kolego, suń po tym. To jest po prostu coś niesamowitego, bo to To po prostu jest bardzo stromo. Ja nawet tutaj przejdę, żeby pokazać, jak to jest zielono, jak kolega ryzykuje.
Niewielu jest też chętnych, aby wspiąć się na górę.
Wiecie, no jak chętnie jestem chyba w nerwach. Bo po prostu to jest, no, kąt prosty. Co?
Ostatnie spojrzenie na okazałą piramidę i jedziemy dalej. Przed nami kolejne dwie świątynie. Tomanon to niewielka świątynia, która zachowała się w bardzo dobrym stanie. Po przeciwnej stronie bliźniacza świątynia Hausai Tevoda, rekonstruowana w błyskawicznym tempie przez Chińczyków dotąd, dopóki były pieniądze. Kiedy się skończyły, w ciągu jednego dnia Chińczycy porzucili narzędzia i pozostawili świątynię w rusztowaniach.
No, tutaj mój kolega
Po kilku godzinach zwiedzania jesteśmy w skromnej restauracji przy niewielkim bazarze.
konsumuje. Talerza pani mi tutaj przyniosła.
Niestety nie ma tutaj klasycznych kambodżańskich przysmaków, jak pieczone na głębokim oleju pająki w cieście, ale zaspokajamy głód wodnistą zupą rybną i miseczką ryżu. Od kiedy świat odkrył na nowo Angkor, Kambodża jest dumna ze swojego zabytku. Słowo Angkor widnieje na etykietach piwa, papierosów, jako nazwa większości hoteli. Wizerunki Angkor Wat znajdują się na banknotach, widokówkach i obrazach. W pobliżu zniszczonego w 1177 roku Angkor Wat król Jayavarman VII wybudował nową stolicę, Angkor Thom, Wielki Angkor. Potężny władca zapoczątkował prawdziwą gorączkę budowlaną w całym imperium. Król rozbudował systemy irygacyjne, które pozwoliły na intensywne uprawianie ziemi, umożliwiając utrzymanie gęsto zaludnionego, scentralizowanego państwa, które panowało nad ogromnymi obszarami Azji Południowo-Wschodniej. Jesteśmy przy świątyni Bajon. To sanktuarium zwane jest czasami największą układanką świata. Przed wojną domową grupa archeologów pieczołowicie badała ją kamień po kamieniu. Jednak w czasach rządów Czerwonych Khmerów ich skrupulatnie prowadzone zapiski zostały zniszczone. Kiedy badacze powrócili, zastali tysiące elementów bez najmniejszej nawet wskazówki, jak należy je poukładać.
Ten specjalistów. Szelwa trzeba było ich wyszkolić specjalnie.
Lata badań doprowadziły do rozpoczęcia jednego z najbardziej ambitnych projektów renowacyjnych w Angkorze.
Jest taka legenda, że tu pod tym
Co chwilę napotykamy na przejaw ubóstwa mieszkańców Kambodży, którzy w poszukiwaniu jedzenia przeczesują święte sadzawki.
Generalnie, jak wspomniałem, tu jest taras słoni.
Taras trędowatego króla to kolejna niewielka budowla zachwycająca kunsztem miejscowych rzemieślników. To rzeźbione podium z posągiem boga śmierci Jamy.
Tak, słonie są oraz
Przypuszcza się, że jest to wizerunek Jasawarmana, khmerskiego władcy, który, jak głosi legenda, zmarł na trąd, ale nazwa tego obiektu pochodzi prawdopodobnie od białego pleśniowego nalotu, jaki pokazał się na marnej jakości piaskowcu. Na jednej ze ścian dominuje mityczny wąż Naga, który doprowadził Buddę do oświecenia, oraz prawdopodobnie wizerunek samego władcy. Zewnętrzne mury podium ozdabia 5 rzędów misternych rzeźb przedstawiających siedzące niebiańskie tancerki apsary.
Ta planeta wygląda, to nie wiadomo, bo jak wiadomo.
Obok długi na 350 metrów taras słoni, z którego oglądano publiczne ceremonie i parady. Także tutaj król udzielał audiencji. 2,5-metrowej wysokości mur ozdobiono wizerunkami słoni i Garudy, mitycznego człowieka-ptaka, wierzchowca boga Wisznu.
Przeniesiono się tutaj. A tu już było 50 kilometrów od
Przybywając tutaj, na ten rozległy plac, nie trudno wyobrazić sobie przepych i potęgę Królestwa Khmerów w jego szczytowym okresie. Jesteśmy przy jednej z najpiękniejszych i najoryginalniejszych świątyń Angkor Thom. Z daleka nie wyróżnia się niczym szczególnym, po chwili ma się jednak wrażenie, że jest się ciągle obserwowanym. W świątyni jest 37 wież i niemal wszystkie zostały ozdobione wielkimi twarzami spoglądającymi w cztery strony świata. Naukowcy debatują nad tym, czyje to są twarze. Niektórzy twierdzą, że jest to twarz Lokswary, współczującego mnicha, inni, że jest to połączenie twarzy Buddy i króla Jayavarmana VII, budowniczego królewskiej świątyni. Bajon z początku XIII wieku to jedna z ostatnich budowli, jaka powstała w rozległym Angkor. Widać wyraźnie, że królowi zaczyna brakować czasu i odpowiedniej ilości materiału. Piaskowiec szybko zaczął pokrywać się białym nalotem, a jakość wykonania pozostawia wiele do życzenia. Zaczyna również brakować wykwalifikowanych rzemieślników i rzeźbiarzy, którzy setkami giną przy morderczej pracy.
Mury cytadeli Angkor Thom o długości 12 km i wysokości 8 metrów otoczone fosami rozdzielają monumentalne bramy ozdobione kamiennymi trąbami słoni i spokojnym obliczem władcy. Mostów prowadzących do miasta strzegą węże naga, targane przez mityczne duchy. Jedna z tych świątyń, rywalka świątyni Salomona, mogłaby zająć honorowe miejsce obok najpiękniejszych naszych budowli. Jest wspanialsza niż cokolwiek z tego, co zostawiła nam Grecja lub Rzym. Napisał o świątyni Angkor Wat Franz Henri Mouhot, który w styczniu 1860 roku nadział się na nią w kambodżańskiej dżungli na północ od wielkiego jeziora Tonle Sap. Angkor Wat zbudował król Suryavarman II. Świątynia była poświęcona hinduskiemu bogu Wisznu. Faktycznie jednak pełniła rolę królewskiej świątyni i grobowca Suryavarmana. Angkor Wat to nie tylko wspaniała architektura i urbanistyka. To precyzyjnie zaplanowany świat z pokorą prowadzących wiernych przed oblicze władcy. Aby dostać się do zewnętrznych murów długich na 1500 metrów, musimy pokonać fosę szeroką na 180 metrów i kamienny pomost.
Ale generalnie załóżmy, że
Przeciskając się obok posągu Wisznu, możemy obejrzeć, z jaką precyzją została zbudowana świątynia. Doskonałej jakości kamień za pomocą prymitywnych ówczesnych narzędzi został dopasowany iście z zegarmistrzowską precyzją.
Nie, tym niemiecki majster nie.
Idziemy dalej. Na ścianach oryginalne płaskorzeźby tancerek, które cudem przetrwały 800 lat. Przed nami kolejna olbrzymia przestrzeń wypełniona niewielkimi świątyniami i sadzawkami, w których odbija się główny kompleks. To jedno z najczęściej fotografowanych miejsc na świecie. Wizytówka Angkor, Kambodży i jednego z wielkich odkryć współczesnego świata.
I sit there. Hello. Hey.
Wat jest klasyczną świątynią hinduską z 822-metrowym murem wspaniałych płaskorzeźb upamiętniających dokonania Suryavarmana II, sceny z mitologii hinduskiej i przedstawieniem ubijania oceanu mleka z postaciami 88 szatanów i 92 bogów zmieniających morze w masło, aby uzyskać eliksir nieśmiertelności.
Tak, złapał dziób, ale tam któryś ruszył. Może rzeczywiście tak wyglądał, jak wygląda tutaj, bo wyraźnie się
Sama świątynia zajmuje obszar o powierzchni 1 kilometra kwadratowego. Swoim kształtem przypomina masywną trzystopniową piramidę zwieńczoną pięcioma wieżami, z których najwyższa góruje 65 metrów nad ziemią.
Dookoła jest galeria, piękny widok jest zresztą, a w głównej wieży, czyli w głównym planie są wznosimy. Równo.
Do dziś zachowały się wspaniałe kamienne baseny, przy których modlą się wyznawcy hinduizmu. Teren patroluje dziś kilkuset uzbrojonych strażników specjalnie powołanej Straży Dziedzictwa. Prowadzi się akcję edukacyjną wśród miejscowej ludności, uświadamiającą, że Angkor jest ich, że bez dorobku kultury ich kraj nie ma przyszłości. Najbardziej przekonuje ich jednak to, że zabytki przyciągają turystów i że mają stałe źródło zarobku. Niestety poza Angkor Wat złodzieje kopią dzień w dzień w setkach miejsc. Po zachodzie słońca wracamy do Siem Reap. Zatrzymujemy się na chwilę w miejscowym bazarze, by kupić pamiątki. Zmechanizowaną rikszą ruszamy w stronę hotelu.